I don't really need new friends, so spend your time with me.
No dzień dobry moi drodzy, witam was w pierwszym vlogu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Z tego co pamiętam, to w zeszłym roku nagrałam pierwszy filmik jakoś pod koniec miesiąca. Teraz jeszcze mi się udało na początku, więc jest progres, ale nie będę się tutaj chwalić za szybko. Ehm, dzisiaj witam was w takim vlogu domowym, ponieważ mamy piątek, kiedy ja to nagrywam, a do końca tygodnia jesteśmy na kwarantannie z racji kowida. Tak naprawdę większość tutaj z nas w domu ma potwierdzonego koronawirusa. No i niestety jesteśmy na kwarantannie, na szczęście już jest dużo, dużo lepiej. Tak naprawdę tylko ja i mój brat Dawid straciliśmy smak i węch. Także tu jest naprawdę taki hardcore, ale jak bałam się, jak słyszałam w ogóle o covidzie w ciąży, to byłam, powiem szczerze, przerażona. Jednak jak się okazało, że go mam, to się uspokoiłam, ponieważ dowiedziałam się, że nie zagraża to mojemu dziecku, także na szczęście jest wszystko w porządku. I tak na dobrą sprawę u mnie z covidem to tak się śmiesznie zaczęło, bo dosłownie poczułam, że jestem bardzo mocno przeziębiona. Myślałam, że to zwykłe przeziębienie, że po prostu mnie coś rozebrało. Normalne jest to, że tak w okresie jesienno-zimowym gdzieś tam mamy ten spadek odporności. <clears throat> I wiecie, jak to wyglądało? Włączyłam sobie kalendarz, żeby właśnie zobaczyć. W poniedziałek byliśmy na dwudziestego siódmego, byliśmy na szczepieniu właśnie przeciw COVID, tej dawce przypominającej. Na następny dzień zaczęłam właśnie się czuć tak, że mnie coś mnie rozbiera. Myślałam, byłam przekonana, że to jest właśnie z po szczepieniu, bo po szczepieniu jest różne samopoczucie, wiadomo. trzydziestego, z tego co pamiętam, zrobiliśmy sobie takie testy z apteki, one kosztują jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych. No i wyszło, że jest pozytywny wynik, ale stwierdziłam, dobra, to jest test z apteki, on może się mylić, spoko. Ale skłoniło nas to do tego, żeby się zarejestrować na ten test wymazowy i faktycznie yy, mieć stuprocentową pewność, czy mamy tego kowida, czy go nie mamy. Więc pojechaliśmy w Sylwestra rano na ten test wymazowy, a o godzinie dziewiętnastej już dowiedzieliśmy się, że mamy kowida. Także super. Sylwester z covidem, naprawdę fajnie. I w ogóle tego dnia właśnie trzydziestego pierwszego już tak na dobre poczułam, że straciłam smak i węch. Także naprawdę wyjątkowy Sylwester, takiego jeszcze nie mieliśmy. Piszę wam jeszcze, jak ja przeszłam covid, bo może to kogoś interesuje, jak to właśnie wygląda. Na wiadomo, że każdy organizm jest inny i ja dziękuję Bogu, że udało mi się w ciąży przejść tę chorobę tak lekko, bo słyszałam od znajomych różne czarne scenariusze i naprawdę było to okropne, więc u mnie wyglądało to tak, że na samym początku czułam po prostu, że mam bardzo mocne przeziębienie. Był oczywiście bardzo mocny katar uciążliwy, ból głowy. No i kiedy katar minął, to dopiero uświadomiłam sobie, że nie mam smaku i węchu. I mam nadzieję, że one mi szybko wrócą, bo to jest okropne.
Więc tak naprawdę u mnie tylko domowe sposoby, czyli mleko, miód i czosnek, dużo imbiru. E, mama robiła mi też syrop z cebuli, robiłam sobie inhalację, więc udało mi się takimi domowymi sposobami jakoś z tego wyjść. Więc teraz już jestem tak naprawdę na dobrej prostej. Chłopaki również się dobrze czują, tylko ja i Dawid jesteśmy tacy poszkodowani przez ten, przez ten węch i smak, ale mam nadzieję, że naprawdę uda się, że szybko to wróci i w pełni będziemy już odczuwać to wszystko, więc y, zobaczymy. Mam nadzieję, że tym długim wstępem Was nie zanudziłam y, i zapraszam Was do oglądania kolejnej części dzisiejszego vloga. Kinga zaczęła nagrywać, a tutaj się śniadanie zrobiło. Chłopaki przygotowali śniadanie. Śmieszne jest to, że przez ostatnie kilka dni to ja robiłam, nie?
Nieprawda.
Jak nieprawda? Jak nieprawda? Przecież ja robiłam, chyba przez trzy dni śniadanie. Pełny stół szwedzki był zrobiony. Tak.
Nieprawda.
To bardzo dobrze właśnie, że teraz ty robisz śniadanie. Równowaga musi być, tak?
Mm-mm.
<laughs> Wojtek upiekł wczoraj w Thermomixie taki chlebek pszenno-żytni. Jemy go już drugi raz, jest naprawdę przepyszny, taki mięciutki. I on w ogóle bardzo długo zachowuje taką swoją świeżość i sprężystość, więc zabieramy się za krojenie i śniadanko wleci.
Looking for someone who can play though, wanna hang with me. I'm not really looking for a friend, so spend your time with me. Looking for someone not afraid to give it all to me. Get next to me, get next to me. All that I want is to get next to you, get next to you. Not asking for much.
Nie wiem, czy to słychać, bo mikrofon zbiera to, co jest tutaj przede mną, a nie za mną. Podejdę bliżej, musicie to usłyszeć.
Masz. Masz dziecko. Masz. Tak.
Co tam, babciu?
Kopnę cię w dupę.
Maksiu, Maksiu!
Moja mędeczka maleńka, moja, jedź kochanie, jedź, no.
Niedawno przyszła do mnie kolejna paczka z ubrankami dla małej. Póki co mam ubranka z H M u i z Sinsaya. Tym razem mam ubranka z Pepco. Jak ktoś z Was jest ze mną na kanale dłużej, jeszcze za czasów mieszkania w Warszawie, to może kojarzy taką e, dziewczynę, która e, dała mi jednorożca, e, książkę z zabytkami Francji, o ile dobrze pamiętam.
Nie, tu widać, jak y, Wicka mnie dobrze zna, że kupiła mi takiego pięknego jednorożca. Szczerze, jest nawet piękniejszy od tego, którego dostałam od Wojtka. Chciałabym jeszcze raz Madzia podziękować i naprawdę jest mi bardzo miło i no nie wiem, co powiedzieć. Dobra, uwaga. Biblia.
Może to dar.
O matko!
A bo ty chcesz jechać ten.
Adres turystyczny Paryża.
Jest taka Madzia w Warszawie, która pracowała w Pepco i pomogła mi skompletować wyprawkę dla malutkiej. Z racji, że my siedzieliśmy w domu na tej kwarantannie i nigdzie nie wychodziliśmy, to właśnie Madzia odezwała się do mnie, czy czegoś nie potrzebuje. Wysyłała mi w ogóle zdjęcia na Instagramie całego asortymentu sklepu, więc tak naprawdę mm, można powiedzieć, że zrobiłam wirtualne zakupy, e, więc coś tam u niej pozamawiałam, ona to wszystko spakowała, opłaciła, opłaciłam sobie i właśnie dzisiaj mi to przyszło, więc pokażę, co ja tutaj mam. No, dobra, nie przedłużam, pokażę wam. Wszystko sobie tutaj porozkładałam. Moja córeczka dostała od Madzi w prezencie tę bluzę i któreś ze skarpetek. <laughs> Już nie wiem, które, ale y, wiem, powaliło mnie. Skarpetek jest bardzo dużo. Tutaj mamy skarpetki, mam cztery pary rajstopek. Dodatkowo tutaj mam jeszcze takie y, śpioszki, rampers. Tutaj już jest coś troszeczkę większego, ponieważ tu jest taki body z sukienką i to jest rozmiar sześćdziesiąt osiem. I tu jest coś, co mi się bardzo spodobało, ale nie było malusiego rozmiaru. Stwierdziłam, że kiedyś i tak przyjdzie na to czas, więc mamy osiemdziesiąt rozmiar, ale patrzcie, cena piętnaście złotych. To jest body z takimi ogrodniczkami. Ale najbardziej to matkę powaliło z tymi e, bodziakami. Nie wiem, co mnie, co mi się stało w ogóle. E, łącznie teraz z tymi bodziakami z długim rękawem z Pepco mam w szufladzie dwadzieścia jeden e, sztuk. Nie wiem, nie wiem co...
Zwracasz to.
Co? Nie zwracam.
Pozwracasz to. Kinga!
Naprawdę nie wiem, jak to się stało. dwadzieścia jeden sztuk body z długim rękawem. Boże, Boże, kobieto, coś to odwaliła. Ale nie jest tak źle, bo e, mam chyba tylko trzy sztuki w rozmiarze pięćdziesiąt sześć. Reszta jest w rozmiarze sześćdziesiąt dwa. Mam jeszcze kilka w rozmiarze sześćdziesiąt osiem, więc liczę na to, że nasza córeczka trochę jednak w tych bodziakach pochodzi i nic się tutaj nie zmarnuje. Ale tym samym mogę stwierdzić, że jeśli chodzi o wyprawkę dla dziecka pod kątem ubranek, to już mam ją z głowy, ponieważ już wszystko mam kupione. Nie zamierzam już nic więcej kupować, nie ma opcji. Jeszcze przyjdzie mi jedno zamówienie tylko ze strony Słodki Sen, z tego co pamiętam, ale tam dokupiłam sobie śpioszków, bo miałam ich mało. No i tak myślę, jedynej rzeczy chyba, której mi brakuje, to są to takie śpiochy, które są bez długiego rękawa, takie króciutkie, tak mi się wydaje, no bo nasza dzidzia będzie wiosenna, więc w, takich, w takim ciepłym okresie wiosenno-letnim to myślę, że przydałyby się jakieś rzeczy z krótkim rękawkiem, nie? Ale tak to nie, spoko. Myślę, że koniec, bo szczerze, ja jestem przerażona, widząc ilość tego wszystkiego. Więc nie, koniec. Koniec. Z ubrankami koniec, a teraz już lecimy z takimi innymi rzeczami. Jak nam się skończy kwarantanna, to lecimy z kupowaniem wózka, fotelika, tak, tatuś? Co tak oddychasz ciężko? Źle się czujesz?
Nie.
Czekaj, ja wiem.
Ja wiem, o co chodzi. Ja wiem. Chodzi o to, że ja cały czas mówię tylko o naszej córeczce, a zapomniałam o tobie, że ty też tu jesteś. Tak. Tak.
Tak. Ała, naciskasz mi na nogę.
Ale jak widzisz te...
Połomiesz mi nogę.
<laughs> Ale jak widzisz te ubranka, to się cieszysz, że taka córeczka będzie piękna, taki, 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 taki. Ona będzie taka piękna jak ja. <laughs> No ty też, no. <laughs> O co ci chodzi, no? Jest taka czarnula mała?
Jak się umaluję.
<laughs> Ale śmieszne. Tam w ogóle z tyłu cały czas jest drabina z Vlogmasu. Z pudełeczkiem dwadzieścia trzy. I ona sobie tak siedzi. A! Nie możesz mi tak robić!
Czemu nie?
Powaliło cię! Nie możesz mi tak robić, bo mi dziecko wyskoczy.
Powinnaś robić trochę ruchu. Powinnaś robić trochę ruchu.
<laughs> Cały czas się ruszam, dziadu jeden ty.
No, ruszasz się.
Cały czas. Wczoraj robiłam sobie miejsce w komodzie na ubranka dla dziecka i zapisywałam sobie, czego ile mam. I powinnam tak robić już na samym początku przy zamawianiu ubranek i wtedy nie popełniłabym takiego błędu przy tych bodziakach. Ale już trudno, więc wszystko mam pozapisywane, wiem, czego jeszcze mi ewentualnie brakuje, czego mam za dużo. Więc te ubranka wszystkie sobie powkładałam, ale tak naprawdę one, większość z nich jest jeszcze z metkami, one będą jeszcze prane, ale chciałam wiedzieć, ile miejsca mi to zajmie. Także jak będę już miała wszystkie ubranka skompletowane, to wtedy nagram Wam haula, pokażę, co tutaj mam. A później będzie pranie i prasowanie, czyli coś, co kocham najbardziej. A w kolejnej szufladzie mam takie pojedyncze gadżety, które gdzieś tam dostaliśmy. Na przykład tutaj mam butelkę oraz smoczki, które mamy z bezpłatnej szkoły rodzenia, na której byliśmy ze szpitala. Tutaj jest na przykład taka gwiazdka projektor, kocyk, który dostaliśmy od dziadków Wojtka, więc wszystkie takie rzeczy potrzebne dla mnie i dla dziecka. Póki co wkładam sobie do szuflady, a na większe porządki jeszcze przyjdzie czas.
No i coś tu narobiła.
Co?
Coś tu narobiła.
Przygotowujemy sobie teraz, w ogóle, yy, patrzcie na moje paznokcie. To nie jest tak, że one są jakieś, nie wiem, takie stare, że mi już odpadają, ale pierwszego paznokcia musiałam spiłować z wielkim bólem, taką miałam piękną gwiazdkę. Musiałam go spiłować, bo używałam pulsoksymetru i po prostu mi nie czytał.
Ale gadasz.
Cicho bądź! Po prostu mi nie czytał. Yy, a reszta to po prostu jakoś tak, nie wiem, gdzieś tu z nerwów się pogryzło, tu tam, tu ten i...
Tak ci burczy w brzuchu?
Zmywarka jest... Nie, zmywarka jest odpalona i dlatego tak.
Co ty, nie jest?
Tak, jest.
Świeci się.
Jest.
Jest wyłączona.
Jest. Ja teraz obieram krewetki, ponieważ będziemy... Nie pokazuj na tyle.
A po co ty je tu dajesz?
Bo sobie gdzieś je przekładam. Yy, obieram krewetki.
Nie było, nie było miski?
Boże, no to sobie Dawid przełoży jak coś.
A kto ma kolejne mycie naczyń? Ty. To sobie będziesz sama sprzątać.
Ja sobie będę sama sprzątać.
No.
Tak, mamy dyżury zaplanowane. <laughs> Dobra, daj to tutaj.
Najmniej X-ów masz ty. Czemu mnie to nie dziwi?
Bo ja w ogóle na pole nie wychodzę.
Po co masz na pole wychodzić, jak sprzątanie jest w domu?
Ale tam są dwa kosze, które się na zewnątrz wynosi, mój drogi, dlatego jest tak mało X-ów.
Ale to co, jak wyjdziesz na pole, to cię, nie wiem, pogryzie powietrze, czy co?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem, psy cię zeżrą, jak wyjdziesz?
Nie, nie chcę, nie chcę mi się ubierać.
Czy co?
No i teraz robimy sobie z Dawidem, Dawid zaraz przyjdzie, o, idzie już. Robimy sobie chińszczyznę. Tak, Dawid? Obieram krewetki. Dawid już przygotował sos, makaron i krewetki.
Dobra, wyłączam, wyłączam to. Wyłączam to.
A na Instastory mówiłam, że nie mogę jeść takich rzeczy, bo nie czuję smaku i tak, Jezus, takim jedzeniem.
Wyłączam to.
<laughs>
But it feels like the two of us are golden, are gold, you see. We'll do you good, so take a chance, take a chance on me. It's magical when you are close, so get closer, babe. We'll do you good, 'cause I am golden, I'm golden.
Z małą pomocą moją i Wojtka powstało takie oto danie. To jest co? Chińszczyzna, Dawid, tak?
No pewnie coś koło tego.
Coś koło tego? Tak naprawdę większość tego dania, przyprawianie i te sprawy robił Dawid. A Dawid znowu...
Który nie ma smaku?
<laughs> Nie, ale wiesz, no czuję podstawy, wiadomo, nie? Także zobaczymy, jak to będzie smakowało, ale...
Popatrz, popatrz na niego, czy czuje podstawy.
Znaczy nie czuję, nie?
<laughs> Ale nie, uwielbiam, uwielbiam ten makaron w Dawida w wykonaniu, także...
Ale to jakby ty musisz się, Wojtek, wypowiedzieć.
Bardzo dobry jest.
I długo za mną chodził. Zrobiłam sobie jeszcze tak solo krewetki na maśle z czosnkiem, ale co to za przyjemność, kiedy jedyne co czuję to słoność <laughs> i strukturę krewetek i nic poza tym. Także takie płytkie jedzonko. A na wzmocnienie szot z imbirem i kurkumą. Bardzo polecam Wam te szoty w puszeczkach z Lidla. Powiem Wam już dlaczego. Do tej pory kupowałam sobie w Rossmannie albo w Auchan takie szoty. Tu jest sześćdziesiąt mililitrów za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A te szoty z Lidla, wyobraźcie sobie, mają sto pięćdziesiąt mililitrów i kosztują jakieś niecałe dwa złote, więc zdecydowanie sięgałabym po te, bo są tak naprawdę w smaku identyczne jak te z Rossmanna, tak samo dają mocno popalić w gardło. Tomek zamawiał sushi, więc wezmę sobie jedną roleczkę, roleczkę, Boże, jeden kawałek i spróbuję, jak smakuje sushi, kiedy nie odczuwa się smaku.
Naprawdę chcesz iść? A ty skąd wiesz? Nie znosisz wody. Słyszałem, że jest jedno takie miejsce. Niesamowite. Obłędne.
Smakuje.
I no mów,
No jak?
Normalnie.
Cmentarzysko słoni. Wow.
Co to za życie?
Jak to daleko? Niedaleko. Wiesz, tam gdzie cienie. Ale spokojnie, wszyscy je znają.
Słone?
Tak daleko jeszcze nie byliśmy, a jak się zgubimy?
Czuję słoną krewetkę i taki lekko taki, wiesz, jak ryż jest taki z tymi, tymi, taki kostkowaty delikatnie.
Dzisiaj rano obeszliśmy W ogóle nie ma się czego bać. Może poza jednym.
Tyle.
Czekaj, ty, Timo, no weź, ty, Timo, chwila, ale to jest, to jest mały lew. Urośnie, nie bój nic. Przygarniamy? Weź go przygarnijmy. A, no tak, słowo honoru, będę z nim wychodził trzy razy dziennie i zbierał kupy. Sam siebie będziesz zbierał.
Oglądaliśmy przed chwilą Króla Lwa, teraz odpaliłam laptopa, żeby zacząć montować vloga i patrzcie, co mam na wyświetlaczu. Nic nie dorówna matczynej miłości, a ta surykatka ze swoimi małymi jest przepięknym przykładem. No mega. No powiem wam, że jestem w szoku, bo udało mi się zmontować ten materiał w półtorej godziny, także żegnam się z wami, dziękuję bardzo za... I idealnie nawet pokazuje mi teraz, że mi pada bateria w aparacie, także ja nie wiem, co to jakaś energia taka powlogmasowa jeszcze się mnie trzyma. Ale dobra, <laughs> dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Widzimy się już niedługo e, właśnie z tematami wyprawkowymi. Może niedługo też dowiecie się, jak e, ma na imię, jak nazwaliśmy naszą córeczkę, także do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych filmach na moim kanale i pamiętajcie o tym, żeby kliknąć ten czerwony przycisk, który znajduje się pod filmem. Będziecie wtedy ze mną na bieżąco.
You are close, so get closer, babe.
Hej!
What do you good, cause I am gold. I'm golden.